Maciej Maciak, gościem kanału Zero. Krzysztof Stanowski nie dał rady wysiedzieć w studio po kontrowersyjnej odpowiedzi na pierwsze zadane pytanie w stronę kandydata na prezydenta.
Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj kolejna rozmowa prezydencka. Dzisiaj moim gościem jest kandydat na prezydenta Maciej Maciak. Witam serdecznie.
Witam Państwa, witam Pana, panie redaktorze.
Panie Macieju, bo ja chciałem zacząć od takiego pytania, bo nie jestem pewny, czy ja dobrze usłyszałem podczas poprzedniej debaty, bo tam zamieszanie, echo, stres.
Tak.
Czy pan naprawdę powiedział, że podziwia Władimira Putina?
Ja tylko odpowiadam na tak zadane pytanie, jakie zadane było. A jak nie podziwiać kogoś za wyjątkową odporność? Czy naprawdę my tu udajemy, że nie widzimy, jaki hejt idzie na prezydenta Rosji?
Czyli naprawdę pan go podziwia?
Każdego, kto się takimi cechami będzie charakteryzował, każdy normalny człowiek powinien w tym momencie podziwiać, to jest też może zbyt przesadne słowo, ale szanować, tak?
Szanować. Szanuje pan Władimira Putina.
Jak wszystkich ludzi.
Rozumiem. Ale przyjechał pan do nas z Włocławka, nie z Moskwy, tylko z Włocławka.
No tak, tak. <laughs> Nigdy nie byłem poza wschodnią granicą.
Okej. No to nie chcę panu zajmować, bo podróż długa, zbyt dużo czasu. Moim gościem był Maciej Maciak.
To dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Maciak chwilę po wyjściu Stanowskiego również opuścił studio. I jak to powiedział, adios żartownisie.
Jest trochę z poważnych rzeczy. Słucham? Wyłączyli dźwięk, tak? Czyli jednak to kanał Zero.
Jednak. Zero.
No, okej. No dobrze, to wszystko jasne.
To my sobie spojrzymy.
Ale dla siebie nagrywają cały czas, tak?
Tak.
Fajnie. Proszę pana, pan poprosi, żebym nie zepsuł fachowca od dźwięku, dobrze?
Już zdejmuję. Dziękuję.
Dziękuję. Super, super. Odwaga. Wszystko się wyjaśniło. <laughs> A zastanawiałem się, co zrobią, żeby uniknąć kompromitacji.
Na początku jeszcze dźwięk był, ale później.
Tak, tak, nie dać mu mówić. Jeszcze pogarszam swoją sytuację. Jeszcze może być scenariusz Leppera, prawda? Dobrze, do wyjścia. Chyba tam, tak?
Tak.
Adios. Żartownisie.
To jest przycisk. Ten biały.
Do widzenia.
Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz więcej takich filmów.